Siemano mordeczki, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj polatamy sobie znowu na mojej pięknej, oto niebieskiej, kurczę, felek Neosce. Jesteśmy znowu na takiej fajnej miejscówie. Coś się zapowiada na deszcz, zaraz będzie chyba lało, ale to nic, nagrywamy super nowy filmik dla Kapi Garage. Odpaliło, co jest. Dawno mnie tu nie było na tym kanale. Dopiero co wróciłem z Polski tak naprawdę. Byłem sobie w Polsce na jakiś tam tydzień. Zaczyna kropić. Kurwa, zaczyna kropić, mordy. Oj, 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 spierdzielamy. Leje, a my robimy V-Maxa, co się dzieje? Kuźwa, jakiś dziadek tu idzie. Rozbite EC6 nadal stoi. X3 albo nie wiem, X5 chyba. Jedziemy pod most. Tam będzie bezpiecznie, nie zmokniemy, a sobie troszeczkę nawet pogumujemy. Lecimy 100 na godzinę. Mój kaptur w tym momencie działa jako blokada, kurde, powietrzna XD. Kurde, coś czuję, jakby mi tak koło latało dziwnie, jakbym miał za mało powietrza. Dawaj, Neosik, dawaj! Kurwa, jedzie do rower, elo. Jadą fury, a ja tu sobie lecę, elo. Trzeba trochę przegrzać Neoskę, rozgrzać ją. Ponieważ nie była odpalana przez tydzień, nie było nią jeżdżone, więc trzeba ją troszeczkę... Ej, no i przestało padać. Co jest? No ja już troszeczkę zmokłem. O, i tu sobie możemy chwilę pogumać, nie wiem czemu to jest mokro już. Nawrotka.pl.
Ale zjarał laka. Dobra, niech się uspokoi z tym deszczem. Jak nie, to sobie zawiniemy z powrotem tam. A teraz palimy sobie troszeczkę laczka. W sumie tutaj troszeczkę dalej pójdziemy. I tutaj sobie zrobimy zygzaka. McQueen. Łoż, karambasz. Ło. Haha. Zaraz będziemy myć Neosa. Ło, prawie bym się wyglebił. Kurde, dawno na nim nie jeździłem na tym Neosku. Ostatnio teraz jeździłem boosterem kumpla. 70 chińska tak samo, ZX wydeszek i chyba 17 gaźnik. Szakaraka paka paka. Jedzie wariat rowerem. Siema. Ty kurwo jebana. Zakręt bokiem, a jak? Moja nowa droga do gumowania. Żeby sobie zawijać szybko na ten, poddaszek. XD. Ej, robimy sobie challenge, przejeżdżam tą całą ulicę na gumie. Easy peasy, patrzcie, jakby było dłuższe, jeszcze by przeleciał. Ale nie ma, skończyła się droga, XD. No teraz to już łatwiej się poruszać na jednym kole, jak się trochę poduczyłem. Możecie mnie nauczyć, możecie mi powiedzieć, czemu on tak późno rusza, patrzcie na to. Dopiero po jakimś czasie jakoś tak chce fajnie wystartować i wtedy dopiero idzie na koło. A przedtem tak trochę Lipton jest. Wydaje mi się, że jest coś z rolkami nie tak. Albo ze sprężyną centralną. Nie no, rolki mogą być ok, bo są chyba 3,5 grama albo 4,5. Ale zanim ten wariator się wkręci na te obroty, to już jest tak jakby za późno. Jak już się jedzie, to jest ok. Kurde, paliwo. Dobra, lecimy chodzę w prawo, tylko oby nie padało.
Uesz. I po fajce XD. O ty kurwa. Tyry, tyry, tyry. Tyry, tyry, tyry. Jaramy laka obok drogi. Tutaj jest fake jednokierunkowa. Fake koniec drogi. Ue, zaraz po oponie będziesz. Przed bokiem. Lak zjarany. Trzeba będzie go umyć. <laughs> Jaka para szła w ogóle. <laughs> Jak fajnie wyrwał. Mokre koło. Dobra, rzucimy jeszcze dwie gumy i będziemy kończyć ten filmik. Ogólnie jest plan na sprzedanie Neosa. Niestety. Stety lub niestety. Coś się kończy, coś zaczyna. Nara. A więc tak, mordeczki, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Walnę ostatnią gumę i na serio zawijam chatę. Nie jest za ciepło. Trzeba było ograć ten następny filmik. Prawdopodobnie będę teraz przerabiał Neosa, znaczy Yoga na 70.
Albo DRK, albo China. Jeszcze zobaczymy, co tam wleci. Jeśli będzie jakikolwiek fundusz, no to rzucimy może DRK. Aczkolwiek już te skuterki mnie troszeczkę zaczynają wkurzać, plus no po prostu odciąga mnie trochę od tego, bo wiadomo, staję się trochę starszy, inne rzeczy wchodzą na górną półkę, że tak powiem. Priorytety, wiecie o co chodzi, prywatne życie i te sprawy. Ale no, skuterki, fajna zabawka. Nie są to tanie rzeczy tak naprawdę też. Prawdopodobnie ostatnia guma, którą zobaczycie na Neosie w tym roku. I ogólnie to chciałem was przeprosić, że tak mało nagrywam ostatnio. Ale tak jak mówię, priorytety. Zobaczymy, który film leci pierwszy online, ale mam jeszcze fajny filmik, znaczy chyba fajny filmik z Polski, z samochodu, z gruza, z katowania gruza.